Modlitwa o szczęśliwe i spokojne dzieciństwo dla dzieci.
Panie Wszechmogący, Stwórco wszystkich serc i dusz, który powołujesz dzieci do życia i obdarzasz ich światłem istnienia. Przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym miłości i troski. Proszę Cię w imieniu wszystkich rodziców i opiekunów, aby dzieci, które dorastają w tym świecie, mogły mieć szczęśliwe, spokojne i pełne miłości dzieciństwo, tak piękne i bezpieczne jak te, które sami pamiętamy z młodych lat.
Boże, Ty wiesz, że dzieciństwo jest fundamentem całego życia. Czasem, w którym kształtuje się serce, charakter i dusza. Dlatego proszę Cię, aby żadne dziecko nie musiało doświadczać głodu, cierpienia, przemocy czy samotności. Niech każde dziecko ma dom pełen ciepła, rodziców, którzy kochają i prowadzą, oraz przyjaciół, którzy przynoszą radość i wsparcie. Maryjo, Matko Dzieciątka Jezus, Ty, która rozumiesz niewinność i delikatność młodych serc, otocz opieką wszystkie dzieci. Strzeż ich od lęku, złych wpływów i niebezpieczeństw, które mogłyby zaburzyć ich szczęście. Spraw, aby każdy dzień ich życia był pełen radości, nauki, zabawy i miłości. Naucz ich cieszyć się małymi rzeczami i rozwijać swoje talenty zgodnie z Twoją wolą.
Panie, błogosław rodzicom i opiekunom dzieci. Daj im mądrość, cierpliwość i miłość, aby wychowywali swoje pociechy w poczuciu bezpieczeństwa, wiary i szacunku do innych. Niech potrafią przekazać dzieciom wartości, które pozwolą im wzrastać w mądrości, dobroci i sile ducha.
Proszę Cię także, Boże, aby dzieci mogły rozwijać swoje pasje, talenty i marzenia. Niech mają możliwość zabawy, nauki i doświadczeń, które uczynią ich dzieciństwo pełnym kolorów, przygód i radosnych wspomnień. Niech czują się kochane, ważne i zauważone, tak jak my pamiętamy ciepło naszego własnego dzieciństwa.
Boże, chroń dzieci od samotności, od bólu, od smutku i od zła. Niech każdy dzień przynosi im radość, poczucie bezpieczeństwa i ufność w miłość swoich rodziców i bliskich. Niech ich serca będą spokojne, a dusze wrażliwe i pełne nadziei.
Duchu Święty, prowadź dzieci w ich małych i dużych krokach przez życie. Niech każdy dzień przynosi naukę, przyjaźń, uśmiech i poczucie przynależności do rodziny, społeczności i świata, który jest pełen dobra i możliwości. Panie, spraw, aby dzieci dorastały w pokoju i bezpieczeństwie, aby ich dzieciństwo było fundamentem szczęśliwego i pełnego miłości życia dorosłego. Niech uczą się cieszyć chwilą, kochać innych, wybaczać i marzyć odważnie.
Dziękuję Ci, Boże, za każde dziecko, za ich niewinność, radość i potencjał, który w nich tkwi. Powierzam Ci ich życie, ich radości i troski, abyś prowadził ich ścieżkami dobra, bezpieczeństwa i miłości. Niech ich dzieciństwo będzie tak piękne, spokojne i pełne szczęścia, jak to, które my sami mieliśmy szczęście przeżyć. Amen. Amen.
Modlitwa o szczęśliwe i spokojne dzieciństwo dla dzieci. Panie Wszechmogący, Stwórco wszystkich serc i dusz, który powołujesz dzieci do życia i obdarzasz ich światłem istnienia. Przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym miłości i troski. Proszę Cię w imieniu wszystkich rodziców i opiekunów, aby dzieci, które dorastają w tym świecie, mogły mieć szczęśliwe, spokojne i pełne miłości dzieciństwo.
Tak piękne i bezpieczne jak te, które sami pamiętamy z młodych lat. Boże, Ty wiesz, że dzieciństwo jest fundamentem całego życia, czasem, w którym kształtuje się serce, charakter i dusza. Dlatego proszę Cię, aby żadne dziecko nie musiało doświadczać głodu, cierpienia, przemocy czy samotności. Niech każde dziecko ma dom pełen ciepła, rodziców, którzy kochają i prowadzą, oraz przyjaciół, którzy przynoszą radość i wsparcie.
Maryjo, Matko Dzieciątka Jezus, Ty, która rozumiesz niewinność i delikatność młodych serc, otocz opieką wszystkie dzieci. Strzeż ich od lęku, złych wpływów i niebezpieczeństw, które mogłyby zaburzyć ich szczęście. Spraw, aby każdy dzień ich życia był pełen radości, nauki, zabawy i miłości. Naucz ich cieszyć się małymi rzeczami i rozwijać swoje talenty zgodnie z Twoją wolą.
Panie, błogosław rodzicom i opiekunom dzieci, daj im mądrość, cierpliwość i miłość, aby wychowywali swoje pociechy w poczuciu bezpieczeństwa, wiary i szacunku do innych.
Niech potrafią przekazać dzieciom wartości, które pozwolą im wzrastać w mądrości, dobroci i sile ducha. Proszę Cię także, Boże, aby dzieci mogły rozwijać swoje pasje, talenty i marzenia. Niech mają możliwość zabawy, nauki i doświadczeń, które uczynią ich dzieciństwo pełnym kolorów, przygód i radosnych wspomnień. Niech czują się kochane, ważne i zauważone, tak jak my pamiętamy ciepło naszego własnego dzieciństwa.
Boże, chroń dzieci od samotności, od bólu, od smutku i od zła. Niech każdy dzień przynosi im radość, poczucie bezpieczeństwa i ufność w miłość Twoich rodziców i bliskich. Niech ich serca będą spokojne, a dusze wrażliwe i pełne nadziei.
Duchu Święty, prowadź dzieci w ich małych i dużych krokach przez życie. Niech każdy dzień przynosi naukę, przyjaźń, uśmiech i poczucie przynależności do rodziny, społeczności i świata, który jest pełen dobra i możliwości. Panie, spraw, aby dzieci dorastały w pokoju i bezpieczeństwie, aby ich dzieciństwo było fundamentem szczęśliwego i pełnego miłości życia dorosłego. Niech uczą się cieszyć chwilą, kochać innych, wybaczać i marzyć odważnie.
Dziękuję Ci, Boże, za każde dziecko, za ich niewinność, radość i potencjał, który w nich tkwi. Powierzam Ci ich życie, ich radości i troski, abyś prowadził ich ścieżkami dobra, bezpieczeństwa i miłości. Niech ich dzieciństwo będzie tak piękne, spokojne i pełne szczęścia, jak to, które my sami mieliśmy szczęście przeżyć.